Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam wszystkich fanów magazynów LEGO, LEGO i fanów Star Wars na kolejną recenzję magazynu właśnie LEGO Star Wars. Moi drodzy, to jest drugie wydanie w tym roku, a cena na szczęście nam się nie zmienia. 14,99, popatrzcie, jest. Cena cały czas ta sama. Co dostajemy w tym numerze? Moi drodzy, dostajemy gazetkę, no i dostajemy też Snowtroopera. Czy magazyn LEGO Star Wars wraca do minifigurek? Nie mam pojęcia, zobaczymy, jak to będzie. Różnie to bywa, raz wrzucają figurki, raz wrzucają jakieś tam małe mini zestawy różnych pojazdów bojowych ze Star Wars. Ciężko mi powiedzieć, jak będzie wyglądał ten rok. Ja się cieszę, że jest minifigurka, chociaż z drugiej strony zawsze mówię, jeżeli nie podobają Wam się tam te mini zestawy, to zawsze możecie je wykorzystać do swoich budowli, także nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Ale wróćmy już do tego, co mam robić, czyli do recenzji. A tak naprawdę to nie będzie recenzja, tylko przegląd, bo powiem Wam szczerze, jeszcze nie miałem nawet szansy dzisiaj zajrzeć do tego magazynu, także w sumie taki mały live na żywo z Wami. Będę patrzył, co jest w tym magazynie i co my tutaj mamy ciekawego, ale najpierw oczywiście minifigurka. Przypuszczam, że nie będzie tu za dużo klocuszków, tak, dokładnie, minifigurka to wiecie, po prostu mamy tutaj Snowtroopera. Popatrzcie, jest u niego jedna minka. Przeważnie oni mają jedne minki, natomiast bardzo mi się podoba jak zwykle szczegółowość, jeżeli chodzi o tutaj detale wykonania i samego hełmu. Popatrzcie, jest świetny, bardzo mi się podoba. Ma też blastera, oczywiście ten nasz Snowtrooper. No i jak to w armii Imperium, no zwykły pionek, prawda, do odstrzału. No, także musi znać swoje miejsce w szeregu. Okej, zobaczmy, co jest w magazynie. Sam jestem ciekaw, słuchajcie, tak jak powiedziałem, jeszcze go nie widziałem. Widzę, że jest reklama Lego City. Natomiast ja w tym miesiącu tym akurat magazynem nie jestem zainteresowany. Może go macie, powiedzcie, czy coś wiecie na temat tego zestawu, czy warto go kupić, bo cały czas się waham, a jakoś mi się nie wydaje, że warto. Co my tu mamy? Mamy komiks, ten się śmieje, kto się śmieje ostatni. Komiksu nie czytamy, nigdy go nie czytam, słuchajcie, co to ćwiczenia medytacyjne, proszę bardzo. Mamy tutaj jakieś już pierwsze łamigłówki. Dalej mamy komiks, odpuszczamy go sobie, no i jest co, i oczywiście są plakaty, moi drodzy, popatrzcie. Darth Vader, bardzo fajny plakat, bardzo mi się podoba. Jeszcze podniosę wam tutaj kamerkę, żebyście mogli zobaczyć lepiej. A co z drugiej strony? O, najlepsza załoga w galaktyce. No to prawda, to mogę się zgodzić z tym.
Na pewno najbardziej interesująca. Ok, odkładamy plakacik i zobaczmy, co my tu mamy dalej. Świetny zestaw, słuchajcie, popatrzcie, Republika w natarciu. Mamy tutaj 3292 klocki, dwie minifigurki, miecz świetlny, blaster, rozmiar 33 cm, 68 i 74. O, to musi być coś, słuchajcie. Taki zestaw to ja też chciałbym mieć z Gwiezdnych Wojen. Jest tu bardzo dużo ciekawych informacji, których warto przeczytać na temat tego zestawu. Polecam Wam serdecznie zakupienie tego magazynu i przeczytanie tych informacji. Mamy tu też kolejne łamigłówki, kolejne inne ciekawe zagadki, jak to zwykle w LEGO Star Wars, także polecam Wam serdecznie. No i popatrzcie, mamy jeszcze kolejny komiks Zabawa w Śnieżnego Chowanego, czyli jest nawiązanie do minifigurki. Mamy tutaj komiks ze Snowtrooperami, zachęcam Was do przeczytania. Popatrzcie, są też archiwa Jedi, w którym możemy o tym szturmowcu przeczytać. Co my tutaj mamy? Talent. Misje w lodowych rejonach galaktyki nie są dla wszystkich. To właśnie dlatego najbardziej utalentowani szturmowcy byli wybierani, trenowani na szturmowców śnieżnych. No, popatrzcie, czyli pomyliłem się, to nie jest pionek. To nie jest zwykły żołnierz, tylko już taki elitarny, można powiedzieć. No, muszę cofnąć swoje słowa. Co my tu mamy? Mamy jeszcze konkurs, słuchajcie. Mamy konkurs Czas na bitwę i już czytam, o co w nim chodzi. Narysuj mega bitwę na śnieżki pomiędzy rebeliantami a Imperium i wygraj wspaniałe nagrody LEGO. A nagrody są takie. Już Wam pokazuję z bliska. Jeden raz mikromyśliwiec Soku Millennium, jeden raz X-Wing Ruchu Oporu, jeden raz mikromyśliwiec AT-AT i jeden raz kłopoty na Tatooine. Czyli są tylko 4 nagrody do wygrania. Przypominam, że oprócz rysunku musicie też dołączyć kupon konkursowy. Koniec konkursu 14 luty, a ogłoszenie wyniku 21 lutego. Kolejny magazyn Star Wars LEGO, słuchajcie, z Sokołem Millennium. Popatrzcie, już koniec minifigurki. Znowu znajdują się mini zestawy. Szare klocki i czarne w większości, jeżeli potrzebujecie do zestawów. 15 luty, zapamiętujemy datę. Kolejne wydanie magazynu LEGO. Moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten przegląd tego magazynu. Zapraszam Was na kolejne moje filmy i trzymajcie się. Powodzenia. Hej!